Ostatni wygrany mecz, ale chciałoby się powiedzieć wynik lepszy niż gra.
To prawda. No ja myślę, że, że, że przy takiej grze, na którą nas stać, ten mecz skończył się, skończyłby się dużo większą przewagą na naszą korzyść. Ale kilka czynników zadecydowało o tym, że, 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 że się to nie udało. Jednak myślę, że najważniejsze jest zwycięstwo, dwa punkty i tak naprawdę za miesiąc, dwa nikt nie będzie pamiętał, czy to było dwudziestoma, czy to było pięcioma, sześcioma, dziesięcioma, tak?
Przepraszam, przepraszam, szefie. Ile te buty?
Yy, dwa dziewięć dziewięć, dwa dziewięć dziewięć.
Dwa dziewięć dziewięć. Przepraszam.
Tylko tam weź się w garść, tak? Sprzedajmy coś dzisiaj, tak? Okej, no. Dobra.
Przepraszam, a jakie to czynniki?
Yy, myślę, że troszeczkę się zdekoncentrowaliśmy w drugiej kwarcie, yy, kiedy ta yy, przewaga nasza zmalała. I mieliśmy problem, zrobiliśmy kilka, kilka strat w ataku, w obronie kilka prostych akcji yy, zakończonych punktami przeciwnika. I głównie myślę, że, że, że to było przyczyną tego, że, że, że nie wszystko się ułożyło po naszej myśli.
W sobotę spotkamy się w Gdyni z zespołem w naszym zasięgu na pewno, z którym też musimy wygrać, aby myśleć o playoffach. A jaki to jest zespół? Tak na papierze to jest taka mieszanka rutyniarzy z młodymi zawodnikami plus wysoki center dwieście szesnaście centymetrów, który jest chyba najgroźniejszym ich zawodnikiem. Jak wyglądają przygotowania przed tym meczem?
Znaczy ciężko powiedzieć, czy, czy, czy on jest na, najbardziej groźnym zawodnikiem przeciwnika. Zagrał na razie jeden mecz, no i zobaczymy, co dalej. Ja myślę, że to jest przeciwnik, którego na pewno nie możemy zlekceważyć. Jest to zespół w pewnym sensie podobny do Rosy Radom, bo, bo grający szybko, grający koszykówkę nie do końca poukładaną. I tak naprawdę nigdy nie wiadomo, co, co w poszczególnych, przy, przy ewentualnej zwyżce formy przeciwnika, na co ten zespół stać. Myślę, że, że, że jeżeli zaczęliby trafiać z dystansu, na co nie możemy pozwolić, mogą być groźni. No i naszym zadaniem jest to, żeby, żeby to powstrzymać.
Niektórych zawodników pamiętasz nawet z parkietów w początku swojej kariery. Grzesiu Mordzak.
No dokładnie, dokładnie. Grzesiu Mordzak jest akurat graczem, od którego miałem, miałem przyjemność się, się uczyć wielu rzeczy, bo przez, przez jeden sezon byłem jego zmiennikiem w Polpharmie w pierwszej lidze. E, bardzo fajnie, bardzo fajnie ten czas wspominam. I... Ale mimo wszystko myślę, że, że, że teraz spotykamy się na parkietach Ekstraklasy i, i wynik nie może być inny niż nasze zwycięstwo.
Korzystając z, z pierwszego naszego wywiadu, pytanie, bo ty pracujesz w Polpharmie na dwóch etatach, jesteś zawodnikiem, również i trzecim trenerem.
Mm, to prawda, to prawda. Jestem również trzecim trenerem. No nie będę ukrywał, że, że, że to jest tak jakby przy okazji. Ja yy, Jestem trenerem, mam zawód trenera, posiadam papiery trenera drugiej klasy. I, no i nie będę ukrywał, że, że gdzieś tam w przyszłości na pewno również wiążę swoją przyszłość z pracą trenerską. A to, co się dzieje w tym sezonie w Polpharmie, jest to dla mnie ogromną nauką, bo, bo naprawdę widzę od środka to, jak trener Kamiński pracuje, jak przygotowuje nas do meczów i, i naprawdę mam nadzieję, że, że, że kiedyś w przyszłości będę w stanie wykorzystać to doświadczenie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.